Cześć, nagrywam już to trzeci raz, bo za pierwszym razem wpadłem do lawy, a za drugim razem wpadłem normalnie tutaj, znaczy wpadłem do lawy, tak, i nie nagrał się dźwięk w tym drugim nagraniu, tak. Więc chciałbym wam pokazać coś bardzo dziwnego. Wodospad lawy, lawospad, czy jakoś tak. Ja nic nie robiłem, mam tylko lapis i ziemię, żeby się stąd wydostać. Tak, tak. Ja nic tutaj nie robiłem, znalazłem taką wielką dziurę, save w opisie. A ja zaraz wam powiem dlaczego. Patrzcie, jaki poziom? 67 poziom, tak. Bardzo wysoki, znaczy nie wysoki, ale poziom, tak. Na lawę to nie jest, bo lawa występuje poniżej 20, może troszeczkę wyżej, ale nie na 67, tak. I mam nadzieję, że teraz się nie zabiję, tak? Bo chcę wam teraz pokazać coś bardzo dziwnego i wam powiedzieć, dlaczego save w opisie. Płaski teren, naprawdę. Dużo jaskiń. Nie to, że tutaj jedna dziura, tutaj jest następna dziura, tutaj jeszcze jedna dziura i tutaj jeszcze dziura. Więc to nie tylko jedna jaskinia. Jest to bardzo gładki teren i to bardzo do budowli jakichś zamków, pięknych budowli. Dlatego save w opisie. Tam jeszcze... O, do tej pustyni jest bardzo gładki teren. No, tutaj można jakieś pola zrobić. O, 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 o. Uuu, dość dużo. Duże to. O, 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 wpadłbym do lawy. Pierwszy raz teraz to widzę. Tak, teraz to odkryłem. Dużo lawy. Naprawdę dużo. Więc można tutaj sobie zrobić jakąś fabrykę. Naprawdę świetny świat. Dlatego save w opisie. O, następna jaskinia muchomorek. Ta, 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 ta. I więc chciałem wam powiedzieć tylko ten bardzo dziwny błąd może tego świata, albo normalnie taki przypadek, albo normalnie tak to powinno być. Więc widzimy się w następnym filmie. Ja będę zwiedzać tą jaskinię, ale ja tutaj najpierw muszę zrobić save'a, bo chcę wam go udostępnić, żebyście mogli sobie coś tutaj rozbudować. Albo nie, że ja wam wszystko powiem tam, co tam jest. Wszystko dla was. Tak. A to widzimy się w następnym filmie. Na razie.